Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krokolik! Albo Krokol. Eee, <laughs> za, jak zwał, jak zwał. Jak zwał, tak zwał. No nieważne. Eee, jesteśmy w Minecrafcie dzisiaj. Eee, lecimy z czarami bardziej, ponieważ mamy już większość tych rzeczy. Eee, sprawdzałem też sobie mniej więcej, jak działa, bo jak widzicie, jak znajdę sobie na tą książkę ze spellbooka, to jest press nieprzypisany to quick select. Press Z, teraz mam O, a przedtem też było nieprzypisany. Czasnąć cię? Gdzieś się zrespił. No, nawet mi się nie chce pokazać. Tam. No, nieważne. E, dałem sobie O. I teraz działa to tak, że jak trzymam książkę w ręce, nacisnę O, to tu mogę tworzyć sobie czary. I sobie zrobimy jakiś, co to jest? Hold lewy delay to jest. Mm, delay is the... To nic. To jest do kopania coś. Więc weźmy sobie projectile i kopanie do końca. Break, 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 break. E, I nazwiemy to break. Break. Create. A, i to mam na jedynce. A. I co, jak kliknę jeden? O. Ups. Chyba to źle zrobiłem, widzowie. Bo tu po... Aha. Hmm. To czekajcie, a, a jak zrobię, powiedzmy, gdzieś, gdzie nie będzie mi szkoda, powiedzmy. W ogóle mi się mapa jakoś dziwnie zmieniła. To może dlatego, że byłem daleko. Idźmy spać. I zaraz coś sprawdzimy, jak to działa. Y. Y. Tego nie widzieliście. <laughs> To nie, nie, nie tak to miało być. O. E, powiedzmy tu. Aha, to po prostu niszczy po jednym bloku. Mhm. Mhm. A jak tak zrobię? Działa dokładnie tak samo. Okej. Czy, czyli to jest taki syf trochę. Touch na przykład. Aha, chyba nie zapisałem, nie? No, nie zapisałem. Eee, kurczę. Myli mi się przyciski.
Ale to działa dobrze, ty. Podoba mi się to, jak to działa. Fajnie. E, rozumiem, że nie mogę dać na przykład... O, Enderman. Hmm. A to? Jak dam dwa takie. Na przykład to i to. Nie działa. Dobra, nieważne, zostawimy na razie tak, żeby to tak mieć niszczenie. Eee, zrobimy sobie stół. Mm, ponieważ był tu stół do zrobienia. Eee, już wam pokazuję. Eee, nie tu, tu. I otóż to ten, ten stół. Dostaniemy randomowego glypa, czyli randomowy czar dodatkowy, więc jak najbardziej sobie to zrobimy. Potrzebuję to, to i to. Eee, I praktycznie mam. Teoretycznie mam, bo praktycznie jeszcze nie mam. Eee, brakuje mi samorodki. Samo... Aha, zu... Czemu tu nie ma? Prądu brakło? Prądu brakło. Czemu prądu brakło? Itemy mi zjadło! Nie, ty, czekaj. A, bo cały prąd leci do tego. Mhm. Co to za pająki jakieś śmieszne? Co ty tu robisz? Nie wiem, trzeźwy jesteś? Mhm, mhm. Przez to... A, dobra, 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 dobra. To zróbmy tak. E, przydałoby się ogólnie zrobić chyba więcej wiatraków. Więc raczej na kolejny odcinek... Um, w kolejnym odcinku raczej zrobimy wiatraki i dokończymy budowę domku. Taki jest ogólnie plan. E, dobra. A ja w tym czasie potrzebuję e, T dwa. Pyk. E, to tu i to tu. Coś nie działa. Archwood slab. Archwood slab. Hmm. Hmm. Czy ja co... A jest! Czekaj. Czy to tu było? Czy jestem już gł...
Nie wiem, przepraszam. Ignorujcie, dobrze? Dziękuję. Mm. Ogólnie wiem, że to dużo miejsca zajmuje i myślę, że ja bym sobie ogólnie takie coś załatwił e, na strychu. A, to ten tutaj się z ziemi wy, wy, wydostaje, zapomniałem o tym. Więc y, ja bym to sobie ogólnie na strychu załatwił. E, ponieważ drugiego piętra wyżej nie ma, ale strych bym sobie to zrobił. Dlatego na razie dajmy to tu. Mhm. Jak ja mogę z ciebie korzystać? Nie mogę z ciebie korzystać? O! Unlockow- odblokowałem jakiegoś glyfa. Pin from glyph. To, co to jest? Targets the spell a block behind beneath the... Aha, czyli że pod. Nie, dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Um, powiedzmy tu. A, nie, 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 nie. O, dostałem tą książkę znowu. Nie potrzebuję jej na razie. Powiedzmy, że dam tak i create. Mogę się tak kopać pod siebie, okej, okej, okej. Dobra, to to działa w taki sposób. A, ups. Mylą mi się przyciski cały czas. Yy, ja bym dał toucha i zostawił to tak, to też tak o. Na razie, na razie niech mamy taki czar tylko do kopania. Jest dobrze, jest dobrze, dobrze. Nieważne. <laughs> Przepraszam, no. Dobra, tutaj co? Glify mogę odblokowywać. E, tier jeden glyph. Aha. Okej. A. A, i to muszę dać w, na ten stół te rzeczy, żeby odblokować, typu... A tylko, że to już miałem i niepotrzebnie to użyłem, bo teraz tego nie mam tu. No patrzcie, kurde. Dobra. Mm. Glyph summon a pet. Wolf. Mm. Break. Element fire. O, to jest ciekawe. A co to jest? Sensitive. Eee, make cannot target projectile and target grass and touch will target and, nie, nie wiem za bardzo. Eee, to To są chyba takie dodatkowe czary, które, nie wiem, pozwalają przenosić dalej efekt. Typu jakbym powiedział, że mam spell i break, to powiedzmy, nie wiem, jeden jest na jakieś odbicie, że y, uderza spell, odbija się spell i uderza tak, tak jakby niszczył, coś, coś takiego, nie, nie wiem. Tak bym stawiał. Glyph of Bounce. To mnie chyba wybija, to ja bym to chciał. A jak ja to mam zrobić? Source dwa tysiące. Aha, jeszcze coś takiego. O Jezus. Dobra, to potrzebuję w piździe takich syfiastych itemów jeszcze, rzeczy do robienia, więc sobie je zróbmy. E, bo czemu nie? To w ogóle miałem. To chyba miałem nawet, więc ja sobie po to pójdę. Gdzie ty jesteś? Jak ty się nazywałeś? Dowsing Rod. Dow. O, przez dwa. Tu chyba nie mam. A to może gdzieś tu będzie. To w ogóle dużo tych czarowanych y, itemów. I innych tych pierdół. Pierdoły. Nie ma. Też jakoś za niedługo. Eee, myślę, widzowie, żeby trzeba było prędzej czy później skoczyć po prostu po... Em, zróbmy to po prostu. E, skoczyć po... E, na Deep. Deep Dark. E, no. I to nie jest takie obsiuby, bym powiedział. Dobra. E, widzimy się ogólnie za chwilę. Pójdę podniszczyć trochę tych drzew, żebym miał e, tych takich, o dokładnie tych więcej, bo nie mam ich dużo. Więc no, zobaczymy się za chwilę. Dobra, widzowie, jestem. E, zebrałem sobie trzy staki nawet tego. Eee, tak, tak trochę. I z tego trochę takie Bastion Fruit wyleciały. Nie wiem do końca na czym one polegają, ani z czym one się jedzą, że tak powiem. Ale czy to problem? Mm, nie, no na pewno nie. Dobra, yy, dajmy w takim razie yy, to. Yy, nawet więcej tego. Pyk, pyk, tu i złoto, nie? I tak, dwie sztabki złota. Mam tylko nadzieję, że nie jest to potrzebne, aby podłączyć to do prądu. I czemu to... Aha, bo ja z shiftem to zrobiłem, to, to z dwa se zrobiłem. Powiedzmy, że specjalnie, żeby mijać dwa, bo y, na pewno będą y, potrzebne mi dwa.
A tu pewnie mogę jakiś item włożyć. Znając życie. No, ja to zrobiłem oczywiście specjalnie. Dobra, ja chciałem ten bounce. Mm, to potrzebuję to. A żeby zrobić to, to potrzebuję w tym... Co jest? Hmm. Ale czy ja będę miał slime bloki w ogóle? Lateks albo różowy slime. Może la lateks mi się uda jakoś zrobić? No w tym tak średnio. Dobra. To lateks odpada, a zwykła kula szlamu. Mogę coś przepalić. No tych rzeczy nie mam. Z ciasta i barwnika mogę zrobić kulę szlamu? Co ty gadasz? Jak zrobić ciasto? Z mąki i z wody. A jak zrobić mąkę? A, to w takim czymś muszę robić mąkę. To średnio, średnio, dobra, dobra. Ale to... Hmm. Slime'u chyba troszeczkę mam. Nie dużo, ale to tak troszeczkę mam. Mleko nie będę miał. Więc będę musiał znaleźć krówki. Eee, a to się łączy ze sobą? Nie, to się chyba nie łączy. To jest po prostu tak przy sobie... Po, tak, tak to wygląda. <laughs> Po prostu nieważne. Eee, dobra. To ja pójdę ogarnąć te wszystkie rzeczy i widzę się po prostu zaraz, za, za chwileczkę z wami. Dobra widzowie, jestem, wróciłem sobie yy, przed chwilą i tak, trochę rzeczy nazbierałem. Mam mleko, mam cukier, wszystko. Yy, po drodze znalazłem miejsce, portal zniszczony po prostu, no to zebrałem sobie tam chyba obsydian z tego, mm, węgiel chyba. Jedzenie było w jakimś zniszczonym domku. E, a borowiki też są mi potrzebne, dlatego też je wziąłem. E, bo też ich nie mam. A książka z ostrością właśnie nawet nie wiem, czy ona mi się nie przyda przypadkiem. Nieważne. Dobra. Mm, mamy te wszystkie rzeczy. I tak, najpierw trzeba zrobić sfermentowane oko, które się nie pamiętam jak robi. Chyba z tego, z tego i właśnie chyba z tego. Tak. Dokładnie po to był mi borowik w ogóle. Jakbyście się zastanawiali. Mm, dobra. Teraz pytanie, jak ja to mam zrobić? Bo mam tą maszynę całą. Nie wiem, wrzucam to. Have placed with one block cube around the chamber. Co? No recipe found. If pedestal are cube around the chamber. Czy muszę mieć przerwę, blok? Powiedzmy, że postawię to tu gdzieś na środku.
Nie rozumiem. Chyba że ja coś do tego potrzebuję jeszcze. Hmm. Jak to działa? Czekajcie. Jest to. Chyba że to potrzebuję. Magic Finder optional to jest nie. Aha, potrzebuję dwa te gemy. To jest jar. Nie wiem, a to? Może to mi jest potrzebny ten piedestał? A bardzo możliwe, widzowie. Dobra, to spójrzmy to szybko zrobić. Te questy. Jest, nie to soul. Dobra. Pyk. Eee, o. Co dostałem? Wooden Horn. To chyba nic ciekawego. Eee, co tu jest dalej? To jest jakiś właśnie piedestał. Ej, ja te rzeczy tutaj mam, co tu są. Hmm. Dobra, weźmy ten piedestał, zróbmy. Osiem ich potrzebuję. Uuu, a jak to się robi? A. Wapień. Dowolny stone, dobra. E, się ośmiu robi takich, okej, okej, okej. Potrzebuję ich osiem ogólnie. Nie wiem, ile się z jednego kraftuje. Dobra, weźmy trochę tego. Mam cobble. Czy cobblestone też mi przyjmie? Bruk. Tu. Sprawdźmy. Pyk. Nie, nie przyjmie mi. A. Dowolnych z bruku. Kiwi. Jaspin. Hmm. Może... Nie, to jest też bruk. Hmm. A łupkowy bruk? Łupkowy bruk to też jest bruk. <laughs> Eee, usuńmy to. A andezyt? Czy mi andezyt na przykład przyjmie? Przyjmie mi andezyt. O! Dobra, weźmy ich, zróbmy z dwa. Powiedzmy. O. Co to jest? Air Essence? Esencja powietrza. O, ciekawe. E, wrzućmy to tu, tutaj do tej reszty póki co. Okej, i róbmy ten piedestał cały pierdzielony. E, to potrzebuję złoto. Chyba że mam, że mam dużo, dużo samorodków złota. Dobra, dobra, dobra. Tak. Tak. I tu samorodki. I dostaję jeden z tego. Mhm.
Okej. E, potrzebuję cztery. E, czyli mam póki co na cztery. To jeszcze muszę dwa razy coś takiego zrobić. Idealnie. Pyk. Eee, podzielić to na trzy. O. Eee, osiem. I tak. Ale łatwo, widzowie. A jestem zadowolony z siebie, ty. Dobra. Co dostałem? A, znowu takie coś. To taki syf. Dobra, a mam Arcane Piedestal. Dobra. Czy teraz to działać będzie? Bo według tego muszę naokoło postawić piedestały. Powiedzmy tak to postawię. Eee, jak to było? Eee, P, P, P... To. To w tym, to to nie. To, w tym. Mleko, cukier, to. Okej, ale dobra. E, czyli to co? Bym musiał to tak postawić. To tu. Niby działa. E, mleko było po lewej. Nie, nie wiem, czy to ma znaczenie, tak tylko coś się dzieje. Crafting. Add source nearby to increase craft speed. A craftuje się w tym momencie. Aha, a jak dam resursy jakieś obok, to przyspieszy to. A w jaki sposób to jest resursy obok jakieś? Nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób to działa. Bo wiem, że no, niby jakieś resursy mogę dać. Ale jak to działa? Crafting progress. osiemnaście, dziewiętnaście. Tu pewnie pisze, jak to długo trwa, nie? dwa tysiące. O Jezus, dobra. Czyli w taki sposób się bawimy. Dobra, dosyć ciekawe. Trochę skomplikowane, ale moim zdaniem to jest ciekawe tak w-, robić czary. Ja jestem fanem póki co, całkiem mi się to podoba. Eee, w kolejnym odcinku dokończymy budowanie domku. To się będzie pewnie długo craftować, nie wiem jak długo, więc w międzyczasie jak coś to będę to robił dodatkowo. Mm. Pójdziemy poszukać jeszcze Wardena, bo z tego co wiem, jeszcze sobie szybko teraz sprawdzę, mam coś takiego jak kompas taki. Yy, może go nawet w skrzyni nie mam przypadkiem. To jest taki specjalny kompas. Mm, o, dokładnie ten. Kompas biomów. Na pewno go mam.
E? Nie mam? Miałem go, na pewno go miałem. To skoro nie mam, to sobie go zrobimy. <laughs> Po prostu. E, przyda się, ponieważ z tego co myślę, będę mógł tam wybrać, e, żeby najzwyczajniej w świecie wybrać Deep Dark i znajdzie mi, gdzie jest Deep Dark i wtedy tam pójdę po prostu. E, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Dobra, ja się kładę do łóżka. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Aha, miałem przekazać info odnośnie odcinków, zapomniałem. Trudno. E, zobacz. Od, y, z tego będzie na zapisie z live. Muszę, z, y, bo teraz nie wiem, nie mam kiedy zrobić do końca tego live'a. Prawda, dzisiaj jest sobota, jak to widzicie, więc albo dzisiaj jest live, albo jutro w niedzielę. E, jeden z, i tam na pewno przekażę do odnośnie, jak będą wyglądały teraz odcinki, ponieważ widzicie, że trochę serii się kończy, e, trochę zaczyna, e, nyna, nyna. <laughs> Nie wiem. Wpadajcie na socjale, które są w opisie: Kick, Twitch, e, YouTube, TikTok, Instagram, inne te duperele, Discord. E, I widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się podobało i narka.